Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki. Podcast Biznesu bez stresu. 30 marca 2020 roku, odcinek 49. 6 pytań. Podczas ubiegłorocznego GTD Summit w Amsterdamie, czyli światowego zlotu entuzjastów metody Getting Things Done Davida Allena, pierwszym z występujących na scenie mówców był Marshall Goldsmith. W ramach swojej prezentacji zalecił wszystkim uczestnikom tego wydarzenia codzienne zadawanie sobie 6 kluczowych pytań. Czy zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby wyznaczyć sobie jasne cele, przybliżyć się do tych celów, być szczęśliwym, odnaleźć sens, zadbać o dobre relacje z bliźnimi, być w pełni zaangażowanym w to, co robię? Pytania jak pytania, możesz wymyślić inne, ale najważniejszy jest ich początek. Czy zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby? Takie sformułowanie wymusza na tobie wzięcie pełnej odpowiedzialności za to, jaką postawę prezentowałeś i co danego dnia zrobiłeś. Nie chodzi nawet o to, co osiągnąłeś, bo przecież zawsze coś może pokrzyżować ci plany, ale o to, czy się starałeś. Tu nie ma pola do żadnych wymówek. Pierwsze z wymienionych pytań nie brzmi, czy szef wyznaczył mi jasne cele, ale czy zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby wyznaczyć sobie jasne cele. Czujesz różnicę? To nie szefowie, rodzice, koledzy albo czarne koty przebiegające drogę odpowiadają za to, do czego dążysz, jak szybko posuwasz się do przodu, czy jesteś szczęśliwy i zaangażowany, czy widzisz w tym wszystkim sens i czy łączą cię pozytywne relacje z ludźmi. Oczywiście codzienne zadawanie sobie takich pytań wymaga ekstremalnej dyscypliny, dlatego lepiej będzie, jeżeli zapewnisz sobie pomoc przyjaciela. Niech każdego dnia dzwoni do ciebie, SMS-uje albo mailuje i cię odpytuje, a ty, odwdzięczając mu się za tę przysługę, odpytuj jego. W ten sposób będziecie wzajemnie podtrzymywali się w życiowym pionie i nie upadniecie. Do dzieła!